Samochód pożarniczy Jelcz trzysta piętnaście o oznaczeniu zabudowy jelczańskiej zero zero cztery M. Pojemność zbiornika na wodę to sześć tysięcy litrów, autopompa trzy tysiące dwieście.
Który to jest rocznik tego samochodu?
dziewięćdziesiąty.
dziewięćdziesiąty. Ile jest osób w kabinie? Skąd w ogóle go macie i ty jesteś, to jest twoje oczko w głowie.
Y, Pozys... Tak.
Co w nim robiłeś? Co tutaj jest pod twoją ręką? Co tu było robione?
Praktycznie wszystko, od wymiany olejów po jakieś większe naprawy, no jeżeli już naprawdę ja już nie umiem czegoś ogarnąć, no to już wtedy wstawiamy do warsztatu.
Jak jest z kabiną, powiedz?
Kabina czteroosobowa.
Czteroosobowa?
Tak.
Gdzie są, gdzie te cztery osoby są? Tu jest jeden, tu jest drugi.
Tu jest, tu jest drugi i dwie osoby, jedna z tej strony i druga z drugiej.
A, druga, druga z tamtej. Dobra, ile to ma biegów? Jaka tu jest skrzynia biegów?
Skrzynia sześciobiegowa.
Sześciobiegowa. To skry, skryteczki otwieramy.
Tutaj mamy taki pusty schowek praktycznie.
A skąd w ogóle ten samochód macie?
My go pozyskaliśmy ponad dwadzieścia lat temu z P S P J R G jeden w Aleksandrowie Kujawskim z Komendy Powiatowej.
Okej, dobra. Co tutaj mamy? Tu, co tu jest to?
Tu mamy nasady tłoczne siedemdziesiąt pięć do podawania wody, akumulatory,
A to niebieskie? To zbiorniki do powietrza.
zbiorniki na powietrze. To jest wszystko od układu pneumatycznego, pod hamulce, skrzynie biegów i tak dalej.
A po co to powietrze jest?
To jest po prostu cały układ pneumatyczny pojazdu.
Okej. Dobra, tutaj skrytka.
Odcinki siedemdziesiąt pięć. To jest typowo samochód beczka głównie do podawania wody, więc nie mamy w nim za dużo sprzętu.
A tu nie ma dojścia do autopompy?
Nie, nie, nie. Dojście do autopompy jest z drugiej strony.
O kurczę, to ciekawe. O.
Obsługa autopompy jest cała z prawej strony pojazdu.
Dobra, tutaj druga. Dobra, tak wejdę sobie, zrobię spojrzenie na dach. Dobra, i lecimy. Ciekawe, gdzie ta autopompa. Tutaj? O, tu jeszcze nie ma autopompy.
Nie, nie, nie. Tu są jeszcze skrytki odcinkowe.
Dobra, i lecimy dalej.
Obsługa autopompy mamy tutaj, z tej strony.
Ok. I ostatnie kończące ujęcie.
Zostań strażakiem na maniaczku.